Pitahaya jest owocem, o którym być może nigdy wcześniej nie słyszałeś. Możesz znać go jednak pod nazwą pitaja, smoczy owoc lub kaktus. To egzotyczny owoc, którego jedzenie może się wiązać z wieloma korzyściami zdrowotnymi. Ten owoc o trzech nazwach ma również kilka różnych kolorów. Najczęściej spotykana pitahaya jest różowa, ma biały miąższ i czarne nasiona. Inne mogą mieć miąższ czerwony, a jeszcze inne żółtą skórkę i biały środek. Choć na pierwszy rzut oka może wyglądać dziwnie i mieć dziwne nazwy, owoc ten jest doskonałym źródłem przeciwutleniaczy, składników odżywczych i niezbędnych dla zdrowia witamin, a co najlepsze, świetnie smakuje. Nazywa się ją również truskawkową gruszką, choć jak dla mnie bardziej przypomina kiwi, ponieważ jej nasiona zawierają mnóstwo składników odżywczych, takich jak kwasy omega-3 i 6, a więc jest bogata w zdrowe tłuszcze. Owoce te są bogate również w witaminę C, której dostarczanie jest, jak dobrze wiemy, jest gwarancją silnego i zdrowego systemu odpornościowego. Jest ona także doskonałym źródłem węglowodanów, a nawet błonnika. Co prawda nie jest bardzo bogata w witaminy z grupy B, ale zawiera w sobie witaminę B1, B2 i B3. Poza tym znajdziemy w niej wapń, żelazo i fosfor. Wreszcie pitaja zawiera również likopen, związek, którego właściwości walki z rakiem są również szeroko znane. Zastanawiacie się może, jakie są praktyczne sposoby wykorzystywania witamin i minerałów, które możemy znaleźć w owocu pitai? Walczy z cukrzycą. Po pierwsze, pitaja może pomóc nam w kontrolowaniu poziomu cukru we krwi. Ze względu na niski indeks glikemiczny, pitaja jest doskonałym owocem dla diabetyków. Zadziała ona również świetnie u osób ze zdiagnozowaną cukrzycą, ale i u tych, u których choroba się jeszcze nie rozwinęła. Podczas badań na szczurach laboratoryjnych odkryto, że pitahaya zmniejsza jeden z czynników ryzyka zachorowania na tę uciążliwą chorobę. Pomaga w utrzymywaniu prawidłowych funkcji trawiennych. Ze względu na to, że pitahaya jest świetnym źródłem błonnika pokarmowego, pomaga ona w utrzymaniu regularnego cyklu wypróżnień. Błonnik zapewnia prawidłową pracę układu trawiennego i zapobiega zaparciom. Błonnik, który znajdziemy w smoczym owocu, jest błonnikiem rozpuszczalnym, a więc spowalnia wchłanianie się cukrów i stabilizuje poziom cukru we krwi. Dodatkowo może on obniżyć poziom LDL, złego cholesterolu i zapewnić długotrwałe uczucie nasycenia, które może również okazać się pomocne przy próbach zrzucenia na wadze. Kontroluje poziom cholesterolu. Pitaje zawierają betalainy, które są pigmentami nadającymi temu niezwykłemu owocowi wyjątkowe kolory. Nie są to jednak wszystkie pigmenty, które się w nim znajdują. Jak już wspomniałam, pigmenty, błonnik, witaminy i minerały zawarte w pitai są odpowiedzialne za utrzymywanie niskiego poziomu złego cholesterolu we krwi. Pomaga walczyć z rakiem.
Ze względu na wysoki poziom przeciwutleniaczy i środków działających antynowotworowo, smoczy owoc jest zdolny do walki z niektórymi rodzajami raka. Warto więc dodać go do listy owoców zawartych w naszej diecie, jeśli chcemy utrzymać zdrowy styl życia. Poprawia cerę. Witamina C znajdująca się w pitai świetnie działa na wygląd Twojej skóry. Wykazano, że jej działanie spowalnia procesy starzenia się i zwalcza skutki nadmiernej ekspozycji na słońce. Ten wspaniały owoc sprawia, że Twoja skóra nie tylko wygląda dobrze, ale jest też odżywiona od środka. Wspomaga serce. Pitahaya zawiera flawonoidy, które okazały się zmniejszać ryzyko chorób serca. Różne badania wykazały, że pokarmy bogate we flawonoidy są niezwykle ważne w utrzymaniu silnego i zdrowego układu sercowo-naczyniowego. Wysoki poziom witaminy C w naszym organizmie również przyczynia się do utrzymywania zdrowia naszego układu krążenia, obniżając ryzyko udarów. Kupując te egzotyczne owoce, warto kierować się wyglądem skórki. Najlepiej jest kupić twardy owoc i pozwolić mu dojrzeć na kuchennym blacie do momentu, kiedy stanie się miękki i soczysty. Nie należy jeść skórki. Podobnie jak przy obieraniu kiwi, aby wydobyć z jej środka kremowy miąższ, należy przekroić owoc na pół i łyżeczką lub nożem wydobyć miąższ i nasiona. Polecam dodawać smoczy owoc do sałatek owocowych, bo nie tylko ma bardzo ciekawy smak, ale też spektakularnie wygląda. Zawsze warto spróbować czegoś nowego. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Serdecznie zapraszam do komentowania, oglądania i subskrybowania Projektu Natura oraz do odwiedzenia naszego profilu Patronite, gdzie możecie nam pomóc w rozwoju kanału. Pozdrawiam i życzę dużo zdrowia.